Cześć, nazywam się Marcin i skomentuję dzisiaj grę z Iglo sezonu dwudziestego drugiego grupy L rundy drugiej, gdzie starli się ze sobą Pascal kamieniami czarnymi oraz Sebastian kamieniami białymi. Grę tę, jak widzimy, wygrał biały. Mimo że prowadził przez większość gry, to ta przewaga tak dosyć mocno skakała. Raz była ona większa, raz mniejsza. Było parę takich momentów, kiedy czarny mógł realnie myśleć o nawiązaniu równorzędnej walki, w związku z czym zobaczmy, co to się takiego wydarzyło, że ta gra w ostateczności jednak zakończyła się poddaniem. Tutaj na początku mamy takie dosyć klasyczne joseki. Pierwszy taki ruch, który jest tradycyjnie nieco rzadziej spotykany, to jest B szesnaście. Takie bardzo, bardzo szerokie i głębokie wskoczenie w narożnik białego, które zostało prawdopodobnie, z tego co pamiętam, wymyślone przez A I. Wcześniej raczej tak się nie grało, aczkolwiek teraz jest to coraz częściej wybierany wariant i dlatego też czasami możemy mieć problemy z prawidłową odpowiedzią na nie, co jest absolutnie zrozumiałe, ponieważ wariant tutaj mamy całą masę. Jest to jeden z wariantów akceptowalnych wybranych przez białego. Ja sam być może bym tutaj zasugerował się propozycją A I, ponieważ teraz prawdopodobnie łatwiej byłoby walczyć na jakieś rozdzielenie, osłabienie tych kamieni. Natomiast tutaj, w tym ruchu, no to czarny bardzo by chciał zagrać tak i po prostu w spokojny sposób łączyć się ze wszystkimi swoimi kamieniami, zostawiając sobie przy tym możliwość albo wejścia do rogu, albo ucieczki do centrum. Czarny jednak troszeczkę przedwcześnie prawdopodobnie już ruszył do centrum, ponieważ w ten sposób biały uzyskuje dosyć ważny ruch w B piętnaście. Ten ruch, ten ruch zakotwicza czarnego w narożniku i sprawia, że z jednej strony czarny uzyskuje żywy kształt w rogu, ale biały prawdopodobnie uzyskuje trochę zbyt silny wpływ, który razem z tymi kamieniami w narożniku sprawia, że kamień czarnego w C jedenaście robi się bardzo samotny, w związku z czym zobaczymy potem w trakcie gry, że na czarnym troszeczkę się zemści ta taka odpuszczona, porzucona pozycja na lewej stronie. Generalnie czarny no jednak prawdopodobnie powinien był o to połączenie zawalczyć, aby już na początku gry nie zyskiwać takich, sab-, takich słabych, osamotnionych grup. No ale dobra, w tym momencie to nam jeszcze tak bardzo nie ciąży. No trochę szkoda bardziej, że biały sentę zdobył, bo teraz to sentę Pozwala białemu na rozszerzenie się. Oczywiście moglibyśmy na przykład też zagrać czy to jakoś tak, czy to tak, czy to może też i tak. To już zależy tak naprawdę od stylu gracza. Ten ruch jest w spektrum ruchów jak najbardziej akceptowalnych. Ja sam nie wiem, czy by może nie zagrał jakoś tak, żeby tutaj ten kształt był tak odrobinkę solidniejszy, bo nas i tak bardzo urządza fakt, że ten Toshimari nie do końca ma za bardzo gdzie się rozszerzyć, prawda? O ile wcześniej Toshimari od biedy mogłoby się jeszcze, jak wiemy, rozszerzyć gdzieś w tych okolicach, no to teraz nawet taka możliwość już dla niego nie do końca istnieje, chociaż oczywiście no teraz można jeszcze skakać. Wydaje mi się, że tutaj ten wariant był po prostu troszeczkę solidniejszy, no ale to są już takie bardzo drobne różnice. No, biały gra z jednej strony, czarny gra w takim wypadku z drugiej strony. Biały od razu wskakuje. Cóż, biały uznał, że skoro czarny gra na linii L, a nie M, jakby, jakbyśmy się mogli spodziewać na przykład, no to trzeba to wykorzystać. No jest to jakaś myśl. Jest to jakaś myśl. Tutaj nie wiem, czy na przykład czarny by nie chciał jakoś w taki sposób zagrać i utrzymać połączenie, ponieważ w tym momencie no to wychodzi na to, że czarny zyskuje kamień na O szesnaście, który to tak sam z siebie chyba zbyt wielką, zbyt wielkim zyskiem dla niego nie jest. Natomiast biały uzyskuje potencjalnie silny wpływ na tę część planszy, co w połączeniu ze słabością tego kamienia może w przyszłości prowadzić no, do stworzenia jakiegoś naprawdę, naprawdę groźnie wyglądającego mojo. Byłby to dla czarnego scenariusz wysoce niekorzystny, to też po pierwsze, no jednak chyba nawet za koszt tego wpływu białego, który zawsze może być z tej strony albo z tej zredukowany, no wydaje mi się, że chyba jednak fajnie byłoby to połączenie utrzymać, ponieważ w ten sposób no zyskujemy moim zdaniem niewiele. Ten kamień biały nadal teoretycznie może jeszcze zwiać w jakiś taki sposób, a to połączenie no albo, albo prowadzi nas do cementowania terenu białego po czwartej linii, albo też do tworzenia słabej grupy, która to słaba grupa no, musi o siebie jakoś zadbać. Do tego wszystkiego jeszcze czarny musi dograć ten kamień w piętnaście, w związku z czym biały zyskuje sentę. No, fantastyczna dla niego sprawa. Dlatego też dziwne, że biały no, zagra taki jakiś zbyt brawurowy ruch. Tutaj prawdopodobnie białemu wystarczyłoby po prostu się rozszerzyć. Upewnić się, że te kamienie donikąd za bardzo nie uciekną, a nawet jeżeli będą próbowały uciekać, to ta ucieczka będzie korzystna dla białego.
Ten ruch natomiast, jak widzimy, on do niczego specjalnie nie prowadzi, dlatego że w to miejsce to biały mógł i tak zagrać, nie dokonując tych wymian, które czarnemu rozbudowały ściankę w taki sposób chyba niepotrzebny, ponieważ ten ruch, no, można byłoby go zagrać, nie wiem, chociażby w Sansana tak naprawdę, można byłoby go w ogóle zostawić na jakąś późniejszą, późniejszą część gry, bo a nuż potem wydłużenie zadziała w jakimś dziwnym wypadku. Po prostu jeżeli nie mamy konkretnego pomysłu, co zrobić z takimi ruchami na drakę, takimi agresywnymi wtargnięciami, no to po prostu nie róbmy tego, dopóki mamy na planszy ciekawsze ruchy. A takich ruchów na pewno się trochę znajdzie, bo możemy właśnie przede wszystkim zagrać tutaj. Możemy ewentualnie jeszcze jakoś ten kamień przeatakować, chociaż nie jestem pewien, czy to jest takie potrzebne teraz. Ewentualnie jakaś inwazja tutaj. No ale takim najoptymalniejszym ruchem wydaje się po prostu wzmocnienie własnej strefy wpływów, czyli po prostu eliminacja własnej słabości. Dlatego, że no gdyby w przyszłości tutaj czarny jednak zagiął ten kamień, no to też jeszcze ten wpływ zostałby zniwelowany. Natomiast w takim scenariuszu biały naprawdę w bardzo, bardzo elegancki sposób się tutaj buduje. I teraz jego kształt naprawdę byłby już trudny do naruszenia. Czarny musiałby no jakoś odskakiwać w taki mocno, mocno niekomfortowy sposób. Generalnie z każdej takiej walki no biały, biały by się raczej cieszył prawdopodobnie. Tak natomiast, tak natomiast no biały dobra, no biały wchodzi do narożnika, natomiast czarny zyskuje żywy kształt co do zasady, no i no i rezultat taki w miarę równy, aczkolwiek wydaje mi się, że biały powinien poczekać, bo a nuż później może by tutaj coś przeciął gdzieś tam tej linii Q. No ale dobra, gra się toczy dalej. Biały z kolei się rozszerza w taki sposób. No dobra, tutaj A I w ogóle w tym wypadku sugeruje zagrać tak. Ja bym cały czas pewnie grał tak, może nawet tak, ewentualnie tak, jeżeli tak bardzo chcemy się tu zabezpieczyć. Ten ruch natomiast jest dosyć dziurawy i to jest jego podstawowy problem. No bo czarny jednak tę dziurę wykorzystuje. Biały nagle o zgrozo okazuje się ma trochę mało oddechów. No i co? Kołderka białego jest zbyt krótka i może się okazać, że zaraz cały, cała pozycja się nam posypie jak domek z kart, czyli biały z goniącego zmieni się w gonionego. Widzimy wyraźnie, że przyczyną tej całej nieprzyjemnej układanki jest to po prostu dziurawy, zbyt daleki ruch. Czarny wykorzystuje zaproszenie, no i biały dostaje, wpada w kłopoty z niczego tak naprawdę.
Cóż, tutaj okazuje się, że czarny powinien był najpierw zabrać, zadbać o swój kształt, ponieważ nawet jak biały tu przeżyje, to teraz czarny ma realną szansę na ucieczkę tym kształtem, co by pozwoliło na jednoczesne osłabienie tej i tej grupy. Tutaj jednak czarny przeholował. Czarny myślał, że zdąży zabić te kamienie w taki konwencjonalny sposób, podczas kiedy biały mógł zagrać po prostu tak. I jeżeli sobie to przeliczycie, to się okaże, że mamy tutaj wyścig grupy bezokiej kontra grupa jednooka. A jak wiemy, w większości wypadków grupa jednooka bije grupę bezoką. Nie inaczej jest i teraz. W związku z czym tutaj czarny no nie powinien był tak grać. Na jego szczęście biały też nie do końca to przeliczył. I okazuje się, i okazuje się, że czarny uruchamia ko na nieszczęście białego. Tutaj z tym ko jest taki problem, że no generalnie brakuje nam gróźb, bo co byśmy teraz nie zagrali, no to jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne, że czarny na tę groźbę odpowie, ponieważ tak naprawdę teraz gra się toczy o całą górę. O to, czy ten olbrzymi obszar będzie należał do czarnego, czy do białego. No, to jest bardzo duża stawka i komputer sugeruje, że jedyny ruch, który no jakkolwiek mógłby stanowić jakiekolwiek zagrożenie, to byłoby coś w tej okolicy. Ponieważ teraz, no raz, żebyśmy potencjalnie przede wszystkim odcięlibyśmy ten narożnik prawy dolny od tych kamieni, co w przyszłości no, mogłoby nam pozwolić na jakąś rekompensatę w tej strefie, aczkolwiek no, ta strata jest zdecydowanie zbyt duża. W związku z czym czarny raczej by nie odpowiadał, czarny na pewno by dobijał. No niestety, no tutaj no, mści się po prostu niedoliczenie ze strony, ze strony białego. No jest to taki błąd techniczny, na który no, trudno powiedzieć cokolwiek, cokolwiek więcej. Tego typu rzeczy no po prostu no, już musimy się sami nauczyć przeliczać. To koło zostało w fajny sposób zauważone przez czarnego. No tutaj biały no niestety no, wielkiego wyboru nie miał. Tutaj jeszcze widzimy, że no niestety dla białego, ale drabinka w żaden sposób nie działa, ponieważ ona zawsze biegnie na ten wredny kamień, który tutaj jeszcze nie został zneutralizowany. No straszna, straszna szkoda. Pytanie zatem, czy w ogóle warto było grać H szesnaście i jeszcze bardziej osłabiać te kamienie. Może właśnie lepiej już było zagrać coś takiego i przynajmniej zachować sobie potem możliwość lepszego atakowania tego kamienia.
W taki natomiast sposób nie dość, że tracimy całą tę grupę, to jeszcze te kamienie teraz stoją w taki bardzo niezdarny sposób i nagle może się okazać, że potencjalny wpływ białego jeszcze sprzed niedawna może teraz się zamienić o zgrozo we wpływ czarnego. No bardzo byśmy tego nie chcieli. Pozycja białego się mocno zapadła, a niestety jego groźba okazuje się być groźbą fałszywą, ponieważ, ponieważ czarny i tak zagrał M osiemnaście. No dobra, groźba fałszywa to może troszeczkę lekka przesada, no bo biały jednak ten kształt zabija. Uf, no w porządku, czyli tak w razie no jakaś rekompensata z tego wszystkiego jest w porządku, czyli no można powiedzieć, że biały oddał górę, górny środek, za lewy dolny róg. Dobra, gra się toczy dalej. Biały utrzymuje jakąś tam niewielką przewagę, aczkolwiek czarny teraz poczuł krew. I czarny próbuje w takim wypadku zaatakować te kamienie, które mogą się wydać troszeczkę słabsze, aczkolwiek komputer sugeruje i ja się chyba z nim zgadzam, żeby zagrać najpierw tak. A dlaczego? A to dlatego, że ten kamień ma tak naprawdę wbrew pozorom więcej dróg ucieczki. Czarny może teraz biec albo w tym, albo w tym, albo w tym kierunku, ponieważ o ile białemu się może wydawać, że w ten sposób on jest w stanie jakoś tam czarnego przyszpilić, prawda? No to teraz czarny może sobie zagrać w taki sposób. Kto wie, może się nagle o zgrozo okaże, że tutaj czarny jakoś w ogóle lokalnie żyje. Trudna sytuacja, trudna sekwencja. Pytanie, czy biały wytrzymałby do końca takie przeliczenie. Tak natomiast czarny gra troszeczkę bardziej spolegliwie, no i biały bez większych problemów przeżywa. No, z uwagi na fakt, że czarny jednak nadal ma jakąś tam pewną stratę, no to może jednak właśnie no, warto byłoby zaatakować troszeczkę głębiej jakoś w tych okolicach, bo ten wpływ, dopóki nie zabijemy tych kamieni, to ten wpływ jest taki troszeczkę pusty, czyli czarny tutaj tak naprawdę niczego za bardzo jeszcze nie otacza. Musi dobudować ścianę z tej i z tej strony, żeby mówić o jakimkolwiek, o jakiejkolwiek trwałej zdobyczy. No a do tego jest jeszcze mimo wszystko daleko, dlatego że biały no jeszcze próbuje tutaj coś ugrać, chociaż no jest to trochę dziwny kierunek gry, no bo jednak białemu, białego nie interesuje przecież, przecież otoczenie tych punktów. Białego interesuje jak na razie przede wszystkim udaremnienie planu czarnego polegającego na tym, tak, Biały nie chce, aby czarny zdobył tutaj jeszcze więcej punktów niż mu się należy, w związku z czym prawdopodobnie należałoby grać jakoś tak, jeśli nawet nie tak, ponieważ ten ruch jest takim ruchem dosyć fajnym, multizadaniowym. Po pierwsze, on nadal jakoś oddziaływuje na tę część planszy, po drugie utrzymuje pewien kontakt z tą grupą, a po trzecie odcina też potencjalną drogę ucieczki temu kamieniowi. W związku z tym, no oczywiście wszystkich tych zadań pewnie nam się nie uda wypełnić tak w stu procentach, no bo na to aż tak silnie jeszcze nie jesteśmy. Czarny jednak, czarny jednak zgromadził tutaj no dosyć, dosyć duży potencjał, aczkolwiek w ten sposób no widzimy, co się dzieje. Widzimy, że czarny teraz no, ma szansę na do otoczenia swojego terenu. Tylko że teraz znowu czarny, czy to coś, czy to czegoś nie doliczył, czy to też postanowił, nie wiem, czy to zablefować, no, postanowił jakoś na gwałt, no chyba nie przeżyć, nie wiem, czy zabrać, zabrać teren białemu na górze. No dziwny ruch, wygląda to tak, jakby czarny sobie przypomniał, że zabijając te kamienie, o te, osłabia jednocześnie ten kamień. Troszeczkę dziwne. No w ten sposób, no chyba, nie wiem, należałoby jednak pójść za ciosem, zagrać chociażby coś takiego, może coś takiego, no zobaczyć, jak przeciwnik będzie odpowiadał, skoro o ten kamień tak się bardzo się boimy, boimy, ponieważ no nie do końca rozumiem, w jaki sposób ten kamień pomaga tutaj czarnemu z przeżyciem. Biały tak naprawdę, no właśnie widzimy, gra w taki sposób, ale mógłby też zagrać po prostu jakoś tak, no i udaremnić cały plan czarnego, czyli teraz w ten sposób tutaj cała ta pozycja czarnego znowu by przeszła w niebyt. Tak natomiast biały no nadal pozostawia jeszcze czarnemu szansę na otoczenie centrum, chociaż oczywiście ta szansa no, jest jeszcze dosyć daleko od realizacji, a przede wszystkim biały udowadnia, że te kamienie no same z siebie tutaj niczego wielkiego nie zdziałają. Ale dobra, czarny jeszcze szuka, szuka dziury w tym murze. Biały broni się w szeroki sposób. No i jesteśmy w trakcie bardzo ciekawej walki, ponieważ po tym ruchu A I uważa, że szanse są niemalże, niemalże równe. Dopiero teraz, zdaniem A I, popełniony został błąd, ponieważ należało zagrać coś tego rodzaju. A I sugeruje. W ten sposób.
Może dokładniej w ten nawet. W ten sposób obydwie strony wyszłyby tak no mniej więcej powiedzmy bez szwanku, ponieważ każdy by tam sobie uratował to, co miał do uratowania, każdy by coś tam zabił, czarny by teraz już po pierwsze, po pierwsze uratował te kamienie, po drugie otoczył niemałą część centrum. To oznaczałoby, że biały naprawdę teraz by musiał się mocno skupić na tym, aby nie stracić dalej żadnych punktów, albo żeby coś zdobyć, bo czarny by po prostu w ten sposób no, najzwyczajniej w świecie odrobił straty. Teraz natomiast niestety dla czarnego, ale biały tutaj ma za dużo, za dużo dziur do pocięcia. Czy może inaczej? Czarny nie utrzyma połączenia między swoimi kamieniami, a ta jego grupa nadal jeszcze wbrew pozorom nie jest żywa. I w ten sposób oka też nie tworzymy, dlatego że no właśnie biały ma tego typu wredne ruchy. Czarny prawdopodobnie powinien był zagrać coś takiego albo takiego, po prostu żeby sobie rozszerzyć przestrzeń oczną. Musimy jej szukać, no bo inaczej nie będziemy w stanie zbudować tutaj dwojga oczu. Tak natomiast biały, biały no, nie pozwala czarnemu na zbudowanie dwojga oczu. Widzimy, że czarny tutaj nie ma miejsca, no i czarny się szamocze, kombinuje, ale po prostu nie jest w stanie. Biały zawsze jest na jeden oddech do przodu, zawsze pozostaje troszeczkę, troszeczkę szybszy od swojego przeciwnika. No i tak naprawdę w tym momencie gra się już powolutku kończy, ponieważ no o ile, o ile te kamienie jeszcze pozostawały takie w miarę żywe, czy takie niedożywione, no to jeszcze, no to jeszcze czarny mógł realnie myśleć o wyrównaniu. Natomiast teraz, kiedy z jednej strony biały zniweczył plan czarnego budowy jakiegoś wpływu w centrum, a z drugiej strony biały, biały zmienił całą tę potężną, przeogromną strefę w swoje punkty, jeszcze kiedy nawet yy, domyka lewy dolny narożnik, no to już w ogóle jest kaplica, prawda? Okazuje się, że nawet ta, ta strata, która wcześniej była dosyć dużą stratą na górze, ona blednie w wyniku całej serii strat, jakiej czarny doświadcza z lewej strony. W związku z tym nawet zdobycie tych czterech kamieni i jakaś tam próba walki z tej strony no niczego nie zmienia. Tutaj widzimy, że jeszcze czarny próbował złapać białego w jakiegoś snapbacka, to się nie udało. Po tej sekwencji czarny się poddał, no bo wychodzi na to, że biały jeszcze wtargnął w ogóle w dół, więc już w ogóle nie ma o czym gadać. No dobra, gra się w ten sposób skończy, czarny się poddaje, biały wygrywa.
No i widzimy, że było to zwycięstwo no mimo wszystko w jakimś tam stopniu zasłużone. Jego takie ziarno, nazwijmy to, zostało zasiane gdzieś w tej okolicy, prawdopodobnie wraz z tym ruchem, kiedy właśnie czarny sam troszeczkę się pogubił w tym swoim takim nowatorskim rozegraniu Joseki, no i zapomniał, że jednak poprzez takie przeżywanie wrogu jego kamień w C jedenaście no, ma problemy. Od tego zaczęły się wszystkie kłopoty. Biały, biały natomiast grał dobrze, uzyskał, powiększał swoją przewagę, no aż właśnie do tego momentu, kiedy najpierw tutaj wdał się w jakieś dziwne, niepotrzebne walki, no a potem tutaj no, pozwolił bez potrzeby na jakieś, na jakieś no właśnie zbędne cięcie, które właśnie, żeby było najśmieszniej, czarny i tak pozwolił mu wykorzystać tak naprawdę, czy może raczej odrobić, no ale niestety no, biały nie doliczył, no i skończyło się dla niego lokalną tragedią. Ta strata, nawet mimo tego, że została odrobiona, no mogła jeszcze potem się odbić białemu czkawką oczywiście, no aczkolwiek, aczkolwiek ta sekwencja zaważyła potem o losie gry. Hmm. Omawianie wszystkich potencjalnych tsumego, jakie by się wiązały tutaj z różnymi ruchami czarnego, nie leży raczej w zakresie tego komentarza, ponieważ widzimy, że tutaj no, wariantów jest cała masa. Musimy uważać na to, aby te kamienie nie zginęły. Musimy pamiętać o masie różnych rzeczy, no aczkolwiek możliwe, że czarny w jakimś tam, w jakimś z tych scenariuszy byłby w stanie zbudować lokalne życie, no aczkolwiek gdzieś od tego ruchu byłoby to już ekstremalnie trudne, tak mi się wydaje. Być może gdyby jeszcze czarny wrzucił tutaj ten jeden kamień, no może coś by się udało, no ale nadal czarno to widzę. W związku z tym, w związku z tym do białego mam uwagi takie bardziej techniczne, aby po prostu no, ćwiczyć tsumego, nie zapominać, nie zapominać o takich tesuji. Z drugiej strony też no, trzeba, nawet jeżeli mam jakąś stratę, tak jak tutaj, musimy sobie zadać pytanie o to, jak po tej stracie grać. Czy właśnie tego typu ruchy są nam potrzebne, czy jednak no, nie wolimy tych strat minimalizować, aby potem jednak pozostawiać sobie jakieś, jakieś sensowne potencjały do otaczania pozostałej części planszy, załóżmy, ponieważ tutaj, jak widzieliśmy, ten ruch no, potencjalnie mógł nam zaszkodzić. Summa summarum jednak czarny tej przewagi nie wykorzystał. Biały, no generalnie tutaj, jak już widzimy, grał bez jakichś tam większych błędów. No i cóż, no i cóż, odniósł on zasłużone zwycięstwo, które w tym momencie zostało tylko przypieczętowane. To też z mojej strony to jest w tym momencie wszystko. Ja ogromnie dziękuję za uwagę. W razie pytań natomiast serdecznie zachęcam do kontaktu. Cześć.